Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z kosmetykami z Primarka. Będzie to taki test, ponieważ nigdy nie używałam, nie miałam żadnego kosmetyka z Primarka, właśnie z tej sieciówki. Ostatnio byłam w Niemczech, więc jeśli nie oglądaliście vloga z tego dnia, to zapraszam. Tutaj pojawi Wam się link do tego filmu. Jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie ten test, więc jeśli Wy też jesteście ciekawi, to oczywiście zostańcie ze mną i możecie też zostawić łapeczki w górze, jeśli filmik Wam się spodoba, jeśli lubicie taką tematykę, oraz zasubskrybować mój kanał, ponieważ staram się więcej dawać takich filmików makijażowych. Nie umiem się malować, mam nadzieję, że już nie będziecie mi tego pisali, że nie umiem się malować, to postanowiłam takie filmiki. Wiele osób prosiło mnie o coś takiego, żebym nagrywała więcej takich kosmetycznych, takich makijażowych odcineczków, więc mam nadzieję, że już to zrozumiecie. Dlaczego więc takie filmiki nagrywam? Ponieważ chciałabym Wam pokazać, jak uczę się makijażu, jak to robię. Nie każdy od razu robi takie perfekcyjne makijaże, więc dlatego Wam to pokazuję, dlatego takie filmiki Wam nagrywam. Już przechodzę do malowania się, ponieważ nie chcę czasu Waszego marnować na jakieś takie niepotrzebne wstępy. Zaczynam. Najpierw, zanim przejdziemy do testowania, to muszę zmazać swój makijaż. Jak to zrobię, to się z Wami będę widziała. I jak widzicie, jestem już bez makijażu, widać moje czerwone poliki, jeden jest jakiś bardziej, nie wiem w ogóle jak to się stało. No i zobaczymy, jak mój podkład przykryje to wszystko. Czy dobrałam dobrze kolor? Mam kolorek Ivory. Tak się prezentuje ten podkładzik. Kosztował on 3 euro. Mam jeszcze beauty blendery, takie 4 sztuki w różnych rozmiarach i ten zestawik kosztował 3,50 euro. Więc zobaczymy, czy będą fajne. Wiedziałam, jak byłam w Primarku, to widziałam, że dużo osób właśnie te gąbeczki brało, więc dlatego je wzięłam, bo na początku miałam takie inne, ładniejsze trochę z wyglądu. O Boże, chyba twarda jest jakaś taka dziwna, ale wezmę większą. Muszę je zamoczyć, więc zaraz się z Wami widzę. Namoczyłam już gąbeczkę, tak urosła, zobaczcie, jest dość miękka, więc fajnie. No i sprawdzamy podkładzik. W ogóle podkład jest dość rzadki, nie wiem czy słyszycie, ale mam nadzieję, że będzie ok. Ok, no i sprawdzamy. Ale rzadki, o kurde. Jaki rzadki. Mam nadzieję, że kolor dobrałam. W ogóle tak trochę dziwnie pachnie.
Trochę tak chemicznie, ale trochę też takim kremem. Dobra, tyle wystarczy, bo trochę za dużo chyba aż. Dobra, no i sprawdźmy, jak ta gąbeczka. Gąbeczka bardzo fajna, taka mięciutka już czuję. Te mniejsze, mam nadzieję, że też tak będą rosły. Niestety nie mam żadnego pudru ani bronzera, mam tylko rozświetlacz. I później paletkę cieni, no i coś do brwi, no i oczywiście tusz do rzęs. W ogóle zobaczcie, jakie świecę dziwnie. Krycie ma dość ok. Ok, podkład nałożony. Nie mam w ogóle korektora żadnego, więc podkład musiał mi też służyć jako korektor i w ogóle, żeby wszystko przykryć. Nie mam też niestety pudru żadnego, więc tak będzie prezentowała się moja cera. Nie wiem, czy troszkę nie jest za jasny. Chyba trochę. No ale cóż, nie było takiego innego odcienia, który by mi odpowiadał. Jeśli chodzi o gąbeczkę, to jest bardzo fajna, super się nią nakładało podkład. Teraz, do czego przechodzimy? Może do brwi. I mam tutaj taką kredkę 3 w 1 do brwi o kolorze brown. Kosztowało to 3 euro. W sumie za wszystkie zakupy zapłaciłam 28 euro. No sami ocencie, czy to jest dużo, czy mało, jak na wszystkie kosmetyki do twarzy, takie najpotrzebniejsze. Kurczę, nie mogę otworzyć tego. Tak się ona prezentuje. To jest 3 w 1. Mamy tutaj Precision Pencil and Powder. Brush, więc najpierw sobie wyczeszemy tą szczoteczką. W sumie troszkę to coś do brwi jest podobne do tego, co mam z Eveline, więc jestem ciekawa, czy w ogóle kolorek mi podpasi, bo ostatnio troszkę mi tak średnio się dopasował, był za ciepły do moich włosów, a starałam się to coś do brwi dobierać tak, żeby to było no takie bardziej chłodne. Ok, i widzicie, tutaj mamy właśnie tą taką kredkę. Mam nadzieję, że będzie dość precyzyjna. A tutaj mamy ten powder nasz. Więc zaczynam od kredki. I zacznę od tej brwi, co zawsze mi wychodzi. I robimy. Chyba też jest za ciepły ten odcień. To wypełnimy.
Nie wiem, tym się tym pudrem to robi. Ok, i tak się prezentuje brew. Nie wiem, czy nie jest ten odcień za ciepły. Tutaj bym musiała troszkę poprawić to podkładem, bo nie mam korektoru, tak jak Wam przedtem wspomniałam, i właśnie to wyrównam. Ok, więc teraz będę robiła drugą brew. Ok, brwi skończone, nie podobają mi się znowu. Nie umiem takimi produktami tego robić. No niestety, w ogóle kolor znowu mi się wydaje za ciepły, ale pomijmy ten fakt. No nie wyszło mi i wiem o tym. Ok, teraz przejdziemy do rozświetlacza, zanim przejdziemy jeszcze do cieni. Mam tutaj taki rozświetlacz, to jest Brunch Club Highlighter i to jest kolorek taki, on miał być srebrny i mam nadzieję, że jest. Więc teraz muszę go odpakować. W ogóle wszystkie są tak zapakowane w taką folikę, więc mamy pewność, że nikt przed nami tego rozświetlacza nie dotknął. I ten rozświetlacz w ogóle kosztował 3,50 euro. A jest dość duży, zobaczcie, jakie ma ładne wytłoczenie. Mam nadzieję, że będzie dawał fajne glow na naszej twarzy. Pokażę Wam, zesłoczuję Wam. Patrzcie. Widzicie? No takie, o, widzieliście? No i sprawdzamy. O, tak. Fajne, no. Zobaczcie. O, super. Podoba mi się. Widzicie? Tak, to mi się podoba. Na nosek. Tutaj jeszcze wezmę mniejszy pędzelek i pod brew. Później jak będziemy jeszcze robili cienie, no to wtedy jeszcze tutaj w kącikach. No chyba że innym cieniem zrobię. I tak, jeśli chodzi teraz o oczy, to już Wam pokazuję, jaką mam paletkę. Jeśli chodzi o paletkę, to mam taką. Jest to Dark Wonder Eyeshadow Palette. Cienie się prezentują tak. Mamy tutaj przede wszystkim różne takie świecące, ale widzę tutaj też matowe. Tutaj mamy matowe, tutaj, tutaj, a tutaj mamy same świecidełka. Dzisiaj postaram się zrobić makijaż taki brązowy, ale chciałabym z jakimś właśnie z tych kolorków zaszaleć, może z zielonym albo ze złotym, jeszcze nie wiem. Tak czy siak musimy najpierw zacząć od takiego bazowego cienia. W ogóle ta paletka kosztowała 6 euro, była jedną z droższych. I zaczniemy od nałożenia takiego jaśniutkiego Zobaczymy w ogóle, czy się osypują te cienie. Mam nadzieję, że nie. Jeszcze na dolną powiekę nałożę ten cień. Teraz druga powieka. Bazowy cień już nałożony. Teraz nałożę ten taki dość ciemny brąz. W sumie w kamerze on aż tak ciemno nie wygląda, ale w rzeczywistości dość jest, więc ten cień teraz nakładam. Z tego co zauważyłem, na razie żadne te cienie się nie osypały, no ale wiecie, na razie to jest taki bazowy tylko cień. No i robi. Chyba dość słabo mają pigmentację. Niestety. Ale chociaż aż tak źle na razie to nie wygląda. I teraz powtarzamy ten sam krok na drugiej powiece. Ok, jak widzicie, cień tu już jest ten brązowy nałożony. Z pigmentacją szczerze tych cieni nie poszaleli. Ale aż tak się z tymi cieniami nie pracowało źle, nie ma tragedii. Więc teraz co? Teraz nałożę czarny cień, albo ten taki ciemniejszy, nie, no czarny. Ten czarny nałożymy, żeby tutaj przyciemnić troszkę ten makijaż, ponieważ później to rozświetlimy. No tak średnio bym powiedziała. Jeszcze ten czarny cień do połowy powieki dolnej dołożę. I to samo powtarzam na drugiej powiece. Jak widzicie, tutaj się już trochę osypał cień. Przechodzimy do drugiej powieki. Te cienie to jakaś masakra. Nie wiem, czy widzicie, jak ja wyglądam, ale cienie się strasznie osypują. Całe szczęście nie skupiamy się na tym, jak wykonuję ten makijaż i tak dalej, tylko skupiamy się na tych samych kosmetykach, którymi ten makijaż robię. I chyba nie mogę Wam polecić tej paletki. Za chwilę zobaczymy, jak błyszczące cienie, ale matowe to są masakryczne. Strasznie się osypują, nie wiem, czy to widać tu. Czekajcie, to trochę smażę sobie. O. Dobra. I teraz co? Co teraz robimy? Nakładamy jakiś błyszczący cień. Użyję tego granatowego, tego niebieskiego świecącego. Spodobał mi się ten odcień. Chciałabym różowy, ale makijaże na moim kanale są z różowym, prawie każdy, więc dzisiaj różowym podziękujemy i użyjemy właśnie ten niebieski. Zobaczmy, jaką ma formułę. Tak się prezentuje na paluszku. Jest dość kremowy.
Ale właśnie nie ma takiego blasku, jaki bym chciała, żeby był. Jest taki, no zobaczcie, w ogóle go nie widać, ale dobra. Nałóżmy go na powiekę. Ten makijaż to jakiś fail po prostu. Dobra, troszkę się oko zmieniło, ale zobaczcie, jak się znowu osypało to. I teraz to troszkę rozblenduję. Wezmę ten niebieski jeszcze. Jeszcze tutaj na dolną powiekę dam ten niebieski cień, bo on w ogóle nie jest świecący i nie myślałam w ogóle o takim efekcie. Myślałam, że będzie w ogóle zupełnie inny. Że będzie, wiecie, taki bardziej foliowy, taki rozświetlający cały makijaż. A niestety tak nie jest. Ok. Przynajmniej wiemy już na kolejny raz, że nigdy nie kupię żadnych cieni ani niczego innego oprócz gąbeczek do makijażu i rozświetlacza z Primarka. Więc teraz jeszcze trochę muszę dołożyć podkładu i za chwilę się z Wami widzę. Ok, tutaj już trochę sobie wyrównałam. To wszystko strasznie się osypują te cienie, więc chyba nie mogę Wam polecić tej paletki. Są naprawdę ładne kolory, fajnie to wygląda ta paletka, bardzo ładne ma opakowanie, ale niestety zawartość nie jest super. I teraz jeszcze muszę dodać jakiegoś tutaj rozświetlenia w kąciku oka. Coś pasującego do pomadki, której użyję na sam koniec, ponieważ ona ma taki kolorek. Zobaczcie. W ogóle te pomadki tak pięknie pachną. Pokażę Wam na drugiej ręce, jaki to jest odcień. Taki odcień jest tej pomadki, więc wydaje mi się, że ten różowy z tej palety muszę gdzieś dać na powiekę. Więc może na dolną powiekę po prostu go dam i w kącik. I rozświetlę to rozświetlaczem, który używałam. Zobaczmy, jak ten w ogóle się zachowuje. O, ten jest już bardziej świecący, widzicie? Bo ten niebieski w ogóle nie był. No dobra, to sprawdźmy. O, widzicie? To już nam rozświetliło troszkę, więc trochę tego więcej nałożę. Tutaj to rozetrę. Tak, a ten świecący jest ok. On się tak bardziej świeci i zobaczcie. Troszkę nam ten makijaż, ten cień rozjaśnił. Nie wiem, czy widzicie? Mam nadzieję, że chociaż trochę widać. Ok. Róż skończony. Ten róż jest ok jeszcze, bo świeci się. Jeszcze tutaj w kącik dam właśnie ten rozświetlacz, żeby jeszcze bardziej to rozświetlić. Mam nadzieję, że jest ok.
Ok, i tutaj. Praca z rozświetlaczem też już jest zakończona. Teraz przechodzimy do tuszu do rzęs, ponieważ nie mam żadnego bronzera ani nic, tylko rozświetlacz kupiłam. W ogóle w Primarku nie widziałam żadnego bronzera, więc dlatego nie kupiłam. I do wytuszowania rzęs użyję takiej maskary. Kosztowała ona 3 euro i jest to Lash Contour 3D Curl Lightening i Mega Volume. Zachęciła mnie ta nazwa, to wszystko jej działanie, więc zobaczymy, sprawdzimy, czy się mi sprawdzi. Jeśli chodzi o szczoteczkę, to prezentuje się ona tak. Chyba nie jest aż tak źle. Chyba będzie się nadawała na co dzień w sumie, bo daje taki delikatny efekt. Zobaczymy, jak zrobię mocniej te rzęsy. O. Widzicie, taki efekt dzienny. Nie są to takie mocno pogrubione rzęsy czy coś. Ale wyglądają ok. Jeszcze dolne pomaluję. O, ta maskara jest do dolnych rzęs też ok. Bo nie wiem, czy widzicie, ale nie skleja ich. Więc tusz do rzęs jest spoko. Więc raczej tą maskarę, ten tusz będę używała. Więc teraz przechodzę do drugiego oka i już się z Wami widzę. Więc jeśli chodzi o tusz do rzęs, to jest ok, będzie dobry na co dzień, ponieważ daje taki delikatny efekt, tak jak Wam przed chwilą wspomniałam, przedtem wspomniałam. Ja w ogóle na co dzień nie maluję dolnych rzęs, ponieważ nie umiem tego robić, a tą maskarą się właśnie idealnie robi dolne rzęsy, więc chyba będę ją używała na co dzień, żeby też robić dolne rzęsy, bo pisaliście mi później w komentarzach pod jednym z filmów, że lepiej wygląda oko, jak są pomalowane górne i dolne rzęsy, wiem o tym, ale tego nie robię na co dzień, bo nie wychodzi mi to. Więc zastanowię się, czy tej maskary nie będę używała na co dzień. A teraz przechodzimy do pomadki, czyli już do ostatniego kroku. I mam tutaj taką pomadeczkę, przepięknie pachnie, jest ona matowa. To jest kolorek Vintage Rose. Tak się prezentuje ten kolor, mam nadzieję, że mi troszkę podpasuje. Niestety nie było innej pomadki, która by mi odpowiadała kolorem swoim. O Jezu, ale ta pomadka przepięknie pachnie, normalnie jest super. I pomadeczka kosztowała 2 euro. Zobaczymy, jak będę wyglądała w tym kolorze. Zapewne jak zwykle krzywo pomaluję te usta, ale pominę ten fakt.
Okej. Tak się prezentują te usta. Chyba krzywo. Tutaj sobie pomalowałam. Ale no już nie zwracajmy na to uwagi. Pomadka jak pomadka. Jest dość kremowa, jest matowa. Może ma jakiś taki lekki blask. Może trochę nie pasuje ta pomadka do tego makijażu, ale w ogóle jak kupowałam tę pomadkę, to nie przemyślałam tego, jaki makijaż zrobię. Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tak się prezentuje makijaż w całej okazałości. Jeśli chodzi o podsumowanie, to już do niego przechodzę. Ok. Więc tak, jeśli chodzi o podkład, to no, w sumie dobrze dość wygląda, oprócz tego, że jest bardzo jasny. Za jasny chyba dla mnie. To ogólnie nie jest on aż taki zły. Ja nie mam problematycznej cery, więc wszystko mi tutaj zakrył. Wszystko, co chciałam, nie ma żadnych zaczerwienień, jest wszystko wyrównane. Więc jestem ogólnie zadowolona z tego podkładu. Jeśli chodzi o to coś do brwi, tą taką jakby kredkę z pudrem, to nie wiem, czy nie jest ten odcień za ciepły dla mnie znowu. W ogóle nie umiem tym robić brwi, więc nie wiem, co mam na ten temat sądzić. Dajcie znać w komentarzu, czy kiedyś w ogóle jakichś kosmetyków używaliście z Primarka, czy też nie. Co dalej? Rozświetlacz. Rozświetlacza będę na pewno używała, ponieważ bardzo mi się podoba efekt. Jest super. Nie miałam jeszcze takiego odcienia w swojej toaletce, więc w swoich kosmetykach, więc na pewno będę używała. W ogóle teraz mi się mój kończy, rozświetlacz ulubiony z Lovely, więc mam nadzieję, że będzie mi się super sprawdzał. Jeśli chodzi o tą paletę, to nie będę chyba jej używała. Różowy ten jest w miarę spoko. Zobaczcie, to jest ten różowy, co mam tutaj na powiekach. Trochę inaczej wygląda, ale jest ok. Reszta cieni taką ma słabą pigmentację. W ogóle ten makijaż miał zupełnie inaczej wyglądać. Dajcie znać w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Gąbeczki. Ta gąbeczka, jestem bardzo z niej zadowolona. Muszę ją teraz umyć, bo troszkę się pobrudziła. Gąbeczka jest bardzo fajna. Tusz do rzęs też będzie idealny na co dzień. Dolne rzęsy fajnie się nim robi. No i pomadeczka. Nie wiem, czy pasuje do mnie ten kolor. Fajna konsystencja, przepięknie pachnie, więc mogę Wam polecić. Były przeróżne kolory, od nudziaków, takich ciemnych, jasnych, po jakieś takie róże. Więc bardzo ogólnie test mi się podobał. Ale jeśli chodzi właśnie o te cienie i o te brwi i podkład, bo jest za jasny, no to tak trochę średnio. Jestem bardzo zadowolona z rozświetlacza, to jest mój ulubieniec tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, co Wam się najbardziej w tym makijażu podoba, czy może brwi, czy makijaż oka, raczej nie, czy może ogólnie całokształt Wam się spodobał. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, możecie również zostawić łapeczki w górze, jeśli filmik Wam się spodobał oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli chcecie więcej mnie oglądać. Wpadajcie również na moje wszystkie media społecznościowe, które macie napisane na dole w opisie, a przede wszystkim na Instagrama karika125 oraz TikToka karo.canal. Dziękuję Wam jeszcze raz. Buziaczki i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa, pa!